No i włączaj, kurwa, pierwszy lepszy.
Okej. No i git jest.
Ej. I dawaj jakieś słowa.
Okej, dobra, dajemy słowa po kolei.
Słowa? Dobra.
Prycza.
Prycza, prycza.
Prycza.
Chain, kurwa. Chain.
Ej. Każda suka mówi, weź się zmień. Ja nie mam czasu, kurwa, noszę tylko złoty chain.
Okej. Okej.
Amar mi mówi okej, każda suka mówi, kurwa Medi, weź się zmień.
Okej. Okej.
Mówię nie. Wchodzę rozpierdolić grę, trzy litery zapamiętaj w moim sercu KNG.
Okej.
Ej, to jest jak Latino Gang, jestem ja, ziomek, sprawdzaj, każdy tutaj goni cash.
Okej.
To nie flex, każdy wie, że kocham seks. Jestem ja, gonię je, ona mówi do mnie nie, mówię weź.
Ej.
Daj mi kurwa w końcu spokój, nikomu nie trzymam, kogo biorę na pokój.
O.
Ej, ziomek, każda dziś mnie woła. Kurwa każda chce mnie złapać za pytona. Ziomek, kurwa nie dowierzam. Zapytona chce mnie też złapać za węża.
O.
Robię rap, ziomek, kurwa zapal teraz za nich znicza. Wchodzi tu meduza, zawsze rozjebana prycza.
Tarantula, tarantula.
Jedziemy dalej, wpierdalam na fula. Wchodzi tu meduza na łapach jak tarantula.
Okej.
Ziomek nie leci z ust para. Ślę tu pozdro dla każdego zioma i Amara.
O kurwa.
Nie ma mnie to dla niej kara. Nie podoba się, no to suce mówię nara.
Nara.
Ej, ziomek, posłuchaj teraz bracie. Ślemy tu pozdrowienia dla wariacików na czacie.
Okej.
To jest suko nowy beat, ślemy tu gorące pozdro od serducha na kick, ej.
Okej. Dobra, zmiana
Okej.
Kurwa, suki są w szoku.
bitu, zmiana bitu.
Patrzę na zegarku, czas na szoku.
Zmiana bitu. Jaki teraz?
Okej.
Widzowie, jaki teraz type beat?
Dawaj tego.
Boss Mandilo.
Laser Beam 7000.
Boss Mandilo.
Czekaj, niech widzowie wybiorą. Ej, ale zajebiście się wpierdoliłeś, piona kurwa za to.
Mo.
No kurwa, dobrze w chuj.
Naprawdę? A to nie mój type beat w ogóle.
No nie, ale dobrze w chuj.
Jerk, jerk.
Jerk?
No. Nie podpisałem umowy, podpisałem się na cyca.
Ej. Ej.
O.
Ej.
Ej, nie do...
Czego nie rozumiesz, moje życie to jest freestyle.
A.
Robię to, co lubię, spełnię marzenia z dzieciństwa.
O.
Kiedyś się śmiały Adi, dzisiaj mówią do mnie Sigma. I rozgrywam swoją grę jak za dzieciaka w Simsach.
Okej.
Czuję się jak szef, nigdy nie miałem szefa. Na polowaniu lew, inny taniec, inna scena. Ona podnosi brew, mówię ja jej kolega.
Ej, yo, się wpierdalam, kurwa, nowa simka, kutasa nad banią ma jak kryształ, kurwa, w Simsach.
Ej.
Ta, <laughs> ej, przyszła, no i przyszła i nie wróciła, kurwa, nie poszła moja prycza, kurwa, jest dzika jak Kongo.
Chodzę tu sobie jak chcę.
Ej, <laughs> no, bekoniasty mnie rozjebał.
Dawaj. Wpierdalaj się tak. Dawaj, wpierdalaj się tak.
Ej, ej, ej.
Mówię ja suce tej nie, wchodzę tu sobie jak chcę, to nie jest złe, do KNG, wchodzę se dalej, a Amar Wronek wiesz, ej, ej, ej. Wchodzę tu kurwa jak skapek, Nie wiem, co powiedzieć, daj kartkę. T, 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 T. Ej, palimy trawkę, dawaj na kartkę, rzucamy wszystko. T, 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 reprezentuję swoje nazwisko. To kurwa jest grał wszystko. Wchodzę tu na boisko. T, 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 TikTok.
Ja bym go wpierdolił na future type beat.
Dawaj.
O kurwa.
Się warkocze porozpierdalały.
Luxury.
No nie gadaj.
No, masz warkocza takiego zakręconego, kurwa, chłopie, taki figiel.
No ja wiem.
<laughs>
Wchodzę na drugi takt.
Okej.
O, o!
Okej.
Dawaj jakiś temat teraz.
Temat?
Lecę cały numer na tym, patrz.
Warkocze.
Usta.
Ej, tak wysoko skoczę, zakręcone życie, jakiego warkocze.
Warkocze.
Zawijamy zioło w bletce, życie jak rosyjska, w ruletce.
Ósemka.
Wchodzę, kurwa, jest ósemka, wyrwana. Ona bierze mnie na pieska, chuj wie, co tutaj gadać, nie chcę na dół spadać, ej. Ja się nadam, nie wiem, co gadać mogę, SpongeBob tak, witaj.
Krakał.
Jestem tutaj, ja ziomeczku, tylko kurwa mać. Nie wiem, co gadać, kurwę czasem rzucę tutaj jak przycinek. Siedzi tu Meduza, pozdrowienia na Szczecinek.
Divix.
Ej. Wchodzi Divix, pita kawa. Wczoraj była Malta, a dzisiaj Warszawa. Ja robię sobie dalej, piątki bijemy z fanami. Ja uwielbiam takie chwile, kurwa, nawijać ziomeczkami.
Lexus.
Jadę sobie do Lexusa. Mam wyjebane, wpierdala się tam Meduza. I ziomek, weź ty sprawdzaj. 20 w zwisie, mówcie mi Meduza, ty pierdolony tygrysie.
Ladyboy.
Ej, kurwa, ktoś mnie woła. Niestety mordo, trafiłem w Lady Boya. Kurwa, jaka pompa. Palę świeczkę tak jak jointa.
Tygrys.
Tygrys ma tu kły. Ona do mnie pyta, czemu jesteś zły?
O.
Wchodzę ja do tej gry.
Psychoza.
Się stresuję. To jest jak psychoza. Jaram tylko zioło i nie biorę nic do nosa.
Dobrze w chuj.
<laughs> Okej.
Okej, zajebiste.
Hood trap? Myślisz, hood trap będzie agresywny w chuj.
Meduza się odnajdzie na hip-hopie.
A dawaj go na tego, dawaj na tego, co pisze.
Bez kitu, tego co zrobiliśmy ostatnio, dawaj.
Dobra.
No.
Nie, nie.
Tego, co zrobiliśmy.
Dawaj, Meduza ten.
Wchodzi SpongeBob. Meduza to twoja mordka.
Nie to.
Nie, to, nie,
Serce miękkie jak pierdolona
Jak to było?
Pisz trap beat.
gąbka.
Remix.
Serce miękkie jak pierdolona gąbka.
Trap remix.